Witam, witam. Jak tam mija dzień? Bo u mnie zajebiście. W tym sensie, że po prostu się raz pracuje, dwa w domu się coś robi, czas mija. Jak coś się robi, to zawsze czas mija. Szybciej niż jak się nic nie robi. Ogólnie ja jestem zadowolony z tego, że wchodzicie na nasz kanał, czyli Tiger i Kobra Official, że 4000 widzów jest i ponad milion wyświetleń. Z tego się cieszę ogólnie. Ogólnie zadaliście mi pytanie coś takiego typu, bo podłapałem na kanale. Co sądzisz o Bonus BGC? Było takie pytanie. Co ja sądzę? No sądzę, że to jest normalny człowiek, tylko po prostu sam do tego, nie wiem, dopuścił, żeby kręcić bekę, to inne rzeczy. Chciał się podbić pod fame kogoś, próbował, próbował i wyszło. Dziura z tego, jak się mówi. Ogólnie nie, no ogólnie Bonus BGC ogólnie zasłynął tą walką i u Pakola po prostu. Tylko zrobił to świństwo i nie zwrócił uwagi, że Pakol wkręca jego. No, jego brodka, nie moją. Pytacie się, czy bym się pogodził z Boną BGC. W tym sensie, że byłoby, byśmy nagrali płytę czy coś. Ja bym się zgodził na nagranie płyty na przykład. To, co było kiedyś, to nie wracam, tylko jest 2016, czyli do przodu trzeba iść, a nie do tyłu, jak się mówi. No chętnie bym nagrał jakąś płytę z Boną BGC. Sztamem bym zrobił. I krótko. Po co robić spięcia? Tak mam z sztamę z Wuniem, z Bonezem. Po co robić spinki? Po co? No właśnie, bezsensowne jest robić spinkę o byle co. Po prostu, no jak się odezwie Bono BGC, czy nie wiem, menedżer Bono BGC, to może Może nagramy coś wspólnie, no zobaczymy, no nie ma co mówić, że na pewno, bo życie jest krótkie, jak się mówi. No i zobaczymy, jak tam będzie dalej. Zapytaliście się mnie, czy ja bym sztamę zrobił z sobą. Bo było takie drugie pytanie. Ja bym sztamy nie zrobił z sobą. Z tego powodu, że Sowa sam do tego dokłania się tego typu, że szuka guza Sowa. Zaczepi, tam napisze coś, ale to jest właśnie tak podbijanie się pod kogoś fame. Zamiast to od razu na swoim fejmie robić, tylko się pod ktoś musi się podbijać. A Sowa widać po sobie, że troszkę nie tak jest z nim. Czy to widać na tych klipach, co on tam prezentuje w swoim klipie. No co mam powiedzieć, no w sprawie Sowy to bym sztomy nie zrobił. Z tego powodu, że dla mnie to jest człowiek, który szuka guza, zaczepki, żeby podbić sobie fame. To jest prawda, nie ma co się oszukiwać. Ogólnie pozdrawiam i miłego dnia, elo.